Szkolnictwo branżowe w centrum uwagi. 22. edycja charytatywnej imprezy. Pierwsze efekty spotkań. Głos Rady Rodziców. Dzień dobry, Joanna Indraszczyk-Kałwak. Jest piątek, 28 listopada. Witam i zapraszam na Wiadomości Raciborskie. W środę na Zamku Piastowskim dyskutowano o szkolnictwie branżowym. Swoje doświadczenia i spostrzeżenia wymieniały osoby odpowiedzialne za oświatę w powiecie raciborskim, kędzierzyńsko-kozielskim i wodzisławskim. W historycznych murach Zamku Piastowskiego w Raciborzu odbyła się konferencja trzech powiatów poświęcona kierunkom rozwoju edukacji zawodowej oraz wyzwaniom stojącym przed szkołami branżowymi i lokalnym rynkiem pracy. Spotkanie przedstawicieli samorządów, dyrektorów szkół i pracodawców z powiatu raciborskiego, wodzisławskiego i kędzierzyńsko-kozielskiego stało się platformą do wymiany doświadczeń i zacieśnienia strategicznej współpracy.
Charakteryzuje nas przez wiele ostatnich lat bardzo dobra współpraca między powiatami w sytuacjach kryzysowych, w szkolnictwie, w rozwoju infrastruktury i to powoduje, że również takie konferencje możemy wspólnie organizować.
Podczas konferencji wielokrotnie podkreślano, że szkolnictwo branżowe jest kluczowym elementem w budowaniu silnej i konkurencyjnej gospodarki naszego regionu.
Mamy o tyle ciekawą rzecz, że prezentowane są te tematy przez pryzmat doświadczeń trzech osób. Pierwszym będzie dyrektor nasz z Mechanika, drugim będzie pani dyrektor z Powiatowego Urzędu Pracy, a trzecim będzie przedstawiciel też Powiatu Wodzisławskiego z Politechniki Śląskiej, profesor, który również przedstawi kwestię kształcenia zawodowego, ale z punktu widzenia uczelni.
Rozmawiamy na temat naszego szkolnictwa zawodowego, rozmawiamy na temat naszej młodzieży. My jako powiat bardzo mocno inwestujemy w pracownie, w kształcenie zawodowe, ale również to, co wielokrotnie podkreślam, mamy wspaniałą kadrę nauczycielską. Dlatego chcemy pokazywać młodym naszym ludziom, młodej młodzieży, czego mogą się u nas nauczyć, jakie doświadczenia mogą zdobyć, tak żeby w przyszłości dobrze wybrać kierunek szkoły, studiów. To wszystko dzisiaj ma znaczenie.
Taki bardzo szeroki obraz kształcenia zawodowego, z jednej strony z punktu widzenia, jakie trudności, jakie wyzwania i jakie oczekiwania mają wszyscy interesariusze, że tak to powiem, a z drugiej strony jak zrobić, żeby dalej upowszechniać szkolnictwo zawodowe i z drugiej strony, żeby było po prostu atrakcyjne nie tylko dla uczniów, ale przede wszystkim docelowo w efekcie dla pracodawców.
Szkoły branżowe czy technika dostarczają wykwalifikowanych pracowników, których umiejętności są bezpośrednio dopasowane do aktualnych potrzeb pracodawców w kluczowych sektorach, takich jak przemysł, usługi i nowe technologie. Co ważne, edukacja zawodowa zapewnia młodzieży konkretny zawód, co przekłada się na lepszy start zawodowy, wyższe zarobki i mniejsze bezrobocie. Konferencja zakończyła się deklaracją dalszej współpracy. Raciborska Izba Gospodarcza zaprasza do wzięcia udziału w tegorocznej Gwiazdce Serc. To już tradycja w naszym mieście, która ma na celu dobrą zabawę i wsparcie tych, którzy najbardziej potrzebują naszej pomocy. Gwiazdka Serc to akcja zainicjowana przez Raciborską Izbę Gospodarczą z myślą o dzieciach będących w trudnych sytuacjach. W tym roku wydarzenie odbędzie się po raz 22.
Temat przewodni to Gwiazdka w kosmosie, więc będzie bardzo dużo kosmicznej energii. Tradycyjnie wystąpią raciborscy przedsiębiorcy, samorządowcy, animatorzy kultury oraz znani i lubiani lokalni wykonawcy.
Będzie więc Żwirek i Muchomorek, czyli Mariusz Kaleta i Marek Kurpis. Wystąpi Marzena Korzonek, wiceprezydenci Raciborza i zespół Los Isbos.
Tak, będę występował tradycyjnie w zespole przedsiębiorców, który się nazywa Los Isbos. Będzie śpiew, taniec i kabaret. Takie kombo występów z kosmiczną energią. I mamy również jedną ogólnopolską niespodziankę.
A tą niespodzianką są gwiazdy znane z programu The Voice of Poland. Podczas wydarzenia wystąpią Jan Górka i Natalia Tul.
Razem z Jankiem jesteśmy uczestnikami z The Voice of Poland, a oprócz tego jestem przedsiębiorcą z Raciborza. Prowadzę szkołę Raciborską Fabrykę Muzyki, gdzie uczę dzieci śpiewu i gry na pianinie. Będzie to śpiewanie oczywiście, troszkę w kosmicznej wersji. <laughs>
O, może coś więcej?
Tyle wystarczy, myślę.
Aby sprawdzić, jaki repertuar przygotowała Natalia i pozostali występujący, zachęcamy do rezerwacji wolnego czasu i miejsca na imprezie. Bilety wciąż są dostępne.
To jest charytatywne show, więc sprzedajemy bilety cegiełki, które później zostaną wykorzystane na potrzeby głównie dzieci, czyli osoby potrzebujące. Bilety są w cenie 60, 50, 40 zł. Można je nabyć online poprzez biletynę.pl oraz stacjonarnie w Raciborskim Centrum Kultury.
Poza występami przygotowano też dodatkowe atrakcje. Dla miłośników Gwiezdnych Wojen kuszącą może być obecność na wydarzeniu grupy Polish Garrison. Co ważne, Gwiazdka Serc to także doskonała okazja do integracji.
Zapraszam wszystkich z okolicy, z Raciborza na tą piękną imprezę Gwiazdka Serc, która odbędzie się 13 grudnia w Raciborskim Centrum Kultury.
Gwiazdka Serc w kosmosie. Będzie dużo dobrej energii, dużo zabawy, fajne atrakcje. Zapraszamy.
Trwają konsultacje w sprawie zmian w miejskiej oświacie. Na ich podstawie zweryfikowano już plany dotyczące przedszkola nr 26 czy szkoły podstawowej nr 13. 26 listopada prezydent Jacek Wojciechowicz zwołał konferencję prasową, podczas której poruszył kwestie związane ze zmianą sieci szkół i przedszkoli.
My dzisiaj mamy 5800, około oczywiście 5850 miejsc w naszych szkołach, z czego zajętych mamy 3250. To oznacza, że mamy 2600 wolnych miejsc. Musimy nad tym panować, tak? Bo te wolne miejsca, one oczywiście się nie biorą z tego, że ktoś wybudował za duże szkoły, tylko z tego, że w międzyczasie bardzo spadła nam demografia i dość powiedzieć, że w tym roku mieliśmy około 460 dzieci, które przeszły z przedszkoli do szkół, a za 2 lata to będzie, czy już nawet w następnym roku, to będzie już praktycznie połowa. I te 200 dzieci w następnych latach się będą, ta liczba się będzie utrzymywać.
Tym prezydent motywuje konieczność zmian w sieci szkół i przedszkoli. Podczas konferencji mówił także, że ostateczne zmiany, które zapadną decyzją radnych, obowiązywać będą od 1 września przyszłego roku. Przypomnijmy, że miasto zaproponowało pewne zmiany i wciąż je konsultuje, a względem pierwotnych propozycji po wizytacjach w placówkach i rozmowach z nauczycielami i rodzicami uczniów już zapadły dwie zmiany.
Jeśli chodzi o przedszkole numer 26 na Bielskiej, no to też Państwo pamiętacie, że tam wyłączyliśmy tę placówkę z tego pakietu zmian i ona jakby zostaje w tych aktualnych swoich uwarunkowaniach. Jeśli chodzi o szkołę numer 13, to dzisiaj odbyło się już kolejne, już nawet nie wiem które, ale kolejne spotkanie z przedstawicielami rodziców. Efektem tego spotkania jest nasza propozycja, aby szkołę numer 13 wygaszać przez 2 lata, czyli przez 2 lata nie byłby robiony nabór, natomiast po tym okresie klasy 4-8 przeszłyby do szkoły numer 4, tak jak to było w naszej propozycji, z tym, że wtedy nie ma konieczności zajmowania drugiego budynku. Wszystkie dzieci zmieszczą się w budynku szkoły numer 4, w związku z czym wydaje się, że to jest jakaś dobra forma kompromisu. Rozmawialiśmy dzisiaj o tym właśnie z przedstawicielami szkoły.
No, nie powiem, żeby jakiś nadmierny był entuzjazm i radość z tego powodu, ale myślę, że ta nasza propozycja wychodzi naprzeciw oczekiwaniom i kadry, i też rodziców.
Prezydent podał też najnowsze informacje dotyczące przedszkola nr 12 zlokalizowanego przy ulicy Bema.
Rada Pedagogiczna wyraża chęć przejścia do i utworzenia zespołu szkolno-przedszkolnego ze szkołą numer 15. Co oczywiście też pokazuje, że te nasze propozycje w niektórych sytuacjach znajdują zrozumienie i tutaj taka chęć przejścia właśnie, oczywiście mówimy o przejściu 1 do 1, czyli całe grupy idą z nauczycielami, więc taka nasza prawdopodobnie będzie decyzja, żeby wyjść jakby naprzeciw tym oczekiwaniom przedszkola numer 12.
Takie rozwiązanie poparła obecna na spotkaniu dyrektor zespołu szkolno-przedszkolnego nr 4 w Raciborzu. Ilona Fichna odnosiła się do doświadczeń placówki, którą kieruje.
Ja jakby tak bezpośrednio nie jestem zaangażowana w całą reformę, natomiast jestem tutaj po to, żeby przedstawić wizję zespołu, samego zespołu. Jesteśmy najmłodszym zespołem w Raciborzu i uważam, że połączenie przedszkola i szkoły w zespół było najlepszą decyzją, ponieważ faktycznie zarówno przedszkole, jak i szkoła na tym bardzo zyskały i chociażby pomoc psychologiczna, chociażby wymiana informacji o uczniach, adaptacja dzieci z przedszkola do klas pierwszych później przebiega totalnie bezkolizyjnie, a sam proces połączenia przedszkola i szkoły w ogóle nie był odczuwalny. Została kadra, zostały dzieci, zostało wszystko to, co mieliśmy. W naszym przypadku została baza dydaktyczna, a ten zespół, stworzenie tego zespołu pomaga nam lepiej inwestować w placówkę, lepiej inwestować przede wszystkim w dzieci. I potwierdzam, wszystkie placówki raciborskie są bardzo dobrze wyposażone, bardzo dobrze zadbane. O to dbamy my, dyrektorzy, wszyscy staramy się jak najbardziej i wydaje mi się, że połączenie, to znaczy jestem pewna o tym, że połączenie przedszkoli ze szkołą to jest dobre rozwiązanie.
W konferencji wzięli także udział przedstawiciele placówek oświatowych, które mają niejako wchłonąć inne podmioty. Ci deklarowali, że są gotowi na przyjęcie nowych uczniów, a także kadry pedagogicznej. Kilkukrotnie już informowaliśmy o zamiarach władz miasta względem zmian w lokalnej oświacie. Teraz pora oddać głos rodzicom. Od momentu ogłoszenia zmian w sieci szkół i przedszkoli głos zabierają nauczyciele i rodzice dzieci. Przy szkole podstawowej nr 13 od kilku tygodni wiszą banery zawierające sprzeciw wobec planów włączenia placówki do SP4. Udało nam się porozmawiać z panią Aleksandrą, która reprezentuje rodziców w szkole przy Staszica.
Była to dla nas bardzo przykra wiadomość, bardzo zaskakująca wiadomość, ponieważ jesteśmy szkołą o naprawdę wysokim standardzie. Jesteśmy w rankingu na trzecim miejscu, jeśli chodzi o poziom szkoły.
Dlatego było to naprawdę dużym dla nas zaskoczeniem, dlaczego padło na trzynastkę. Argumenty używane przez nasze władze to są tylko tabelki, wykresy i tak naprawdę nic więcej. To, że przedstawiają nam niż demograficzny i że nadal będzie ten niż postępował, to nie jest żaden argument, bo o tym była już, przyjmując władzę przez pana naszego nowego prezydenta, przecież już wiedział, że ten niż tak będzie wyglądał, a pozwolił nawet na remont naszej szkoły. I nagle taki pomysł likwidacji, jest to naprawdę dla nas niezrozumiałe.
W szkole odbyło się spotkanie z władzami miasta. Uczestniczył w nich prezydent, jego zastępca oraz naczelnik Wydziału Oświaty, a ze strony szkoły dyrekcja, kadra pedagogiczna i rodzice dzieci.
Tutaj podczas spotkania nie zostało nic tak naprawdę wypracowane, ponieważ oczekiwali tak naprawdę od nas samych pomysłów, jaki mamy pomysł na utrzymanie trzynastki. Natomiast na każdą propozycję, którą dawaliśmy rodzice, no to od razu było kontra, że nie, nie ma takiej opcji. Nad jedną z propozycji pozwolili sobie dać czas i mieli to przeweryfikować. Natomiast ostatnio, jak spotkaliśmy się wczoraj, w dniu wczorajszym w urzędzie, no to zostało przedstawione, że jednak ten pomysł nie wchodzi w grę.
A może pani powiedzieć, jakie wy dawaliście pomysły?
Przede wszystkim, żeby zostawili trzynastkę, żeby nie zamykali tej szkoły. Kolejną propozycją to było zobaczenie, jak ten niż będzie postępował, czy szkoła ma szansę, żeby sama się obroniła przez najbliższe 2 do 5 lat, ponieważ tak ten niż będzie dopiero tak naprawdę można będzie go zobaczyć, czy on maleje, czy jednak gdzieś tam ten jakiś wzrost jest. Nie było mowy od początku o żadnej likwidacji, o przekształcaniu. Chcieliśmy spokojnie, jeśli chodzi o wygaszanie, no to było na przykład nasza szkoła i czwórka, absolutnie nie nasza sama.
Jeśli dobrze rozumiem, chcielibyście, jeżeli likwidują trzynastkę, to przy okazji też czwórkę.
Tak, ponieważ no, nie ma szans, jakie to są oszczędności, skoro i tak będą utrzymywać dwie szkoły. Ich propozycją pierwszą było 1,3 na Wojska Polskiego, kolejną propozycją było 4,8 na Kasprowicza. No to jest dalej utrzymywanie dwóch budynków.
Podczas konferencji prasowej w magistracie prezydent poinformował jednak, że wycofano się z tego pomysłu i zaproponowano wygaszenie placówki w ciągu dwóch kolejnych lat. Dopiero w 2028 roku dzieci z trzynastki kontynuowałyby edukację w czwórce.
Nie zgadzamy się na to. Nie zgodziliśmy się na to, ponieważ chcieliśmy wrócić za 2 lata do tego tematu, zobaczyć, jak to wygląda. Po co teraz robić 2 razy dzieciom wodę z mózgu, jak można wtedy podjąć, jeśli będziemy widzieć za 2-3 lata te kroki, że naprawdę to nie ma sensu utrzymania, to po prostu wtedy przejdźmy do piętnastki.
Jak podkreśla nasza rozmówczyni, z tej sytuacji nie ma dobrego wyjścia. Rodzice jednak wciąż będą poruszać niebo i ziemię, aby szkoła, w której uczą się ich dzieci, mogła nadal funkcjonować. Nie ustaną też w apelach i rozmowach z władzami miasta.
Mamy nadzieję, że prezydent w końcu, władze naszego miasta zrozumieją, że no niestety, ale to jest bardzo z ich strony zły pomysł, aby likwidować taką szkołę, jaką szkołą jest nasza, z jaką kadrą nauczycielską.
Z nauczycielami wspomagającymi, z rodzicami, którzy zawsze w różnych akcjach charytatywnych, festynach zawsze chętnie uczestniczą.
I uczestniczą też w walce o swoją szkołę. To zdecydowanie docenia i podziwia dyrekcja placówki. A o dalszym rozwoju sytuacji trzynastki będziemy Państwa informować.
Bo dobrze jest się dzielić.
Bo dla mnie to chwila. Dla kogoś całe życie.
Bo kiedyś tak uratowano moją mamę.
Bo warto być człowiekiem. Bo tętni w nas dobro.
Jest wiele powodów, by oddawać krew. Zostań honorowym dawcą krwi i zachęć do tego innych. Podaj dalej czerwoną nitkę życia.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod Różami, Ogrodowa 40, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od 7 do 22 i w niedzielę i święta od 9 do 19 oraz Opawska 33 całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna 7 dni w tygodniu od 6 do 24. To wszystko w dzisiejszych wiadomościach. Dziękuję Państwu za uwagę, życzę udanego weekendu, a na kolejne wiadomości zapraszam we wtorek 2 grudnia. Do zobaczenia.